Dlaczego wpuszczamy krople przed badaniem? Rozumiem, że chodzi tutaj o krople rozszerzające źrenice, czyli tak zwane cykloplegiki, bądź są to krople, które działają na nasz miesień rzęskowy, powodując rozszerzenie źrenicy oka ludzkiego. I bada- często badania nie da się przeprowadzić bez kropli. W jakich sytuacjach? Oczywiście do badania, do określenia, dokładnego określenia wady wzroku u dziecka nie da się takiego badania dobrze przeprowadzić bez rozszerzenia źrenicy. I to nawet kilkakrotnie podaje się krople do oka, żeby porazić akomodację, czyli żeby dziecko nie pracowało okiem i żeby pokazało, jaką faktycznie ma wadę. Bo u dzieci wada wzroku jest częściowo ukryta. Dziecko pracą oka część wady nam nie pokazuje. I żeby określić czy te, i dobrać właściwie okulary, czy dziecko ma wadę mniejszą bądź większą, musimy niestety takie źrenice oka poszerzyć. Poza tym rozszerzanie źrenic jest nam potrzebne do dokładnego oceny dna oka. Dna oka nie da się obejrzeć, zwłaszcza na obwodzie siatkówki. Obwodu siatkówki nie da się obejrzeć bez rozszerzenia źrenicy. Natomiast w tej chwili, jeżeli jest to osoba młoda, z przejrzystą soczewką, nie ma żadnych nieprawidłowości w obrębie układu optycznego. Oczywiście istnieje możliwość oceny dna oka bez rozszerzania źrenic. Mamy do tego celu specjalne badanie w lampie szczelinowej za pomocą soczewek Folka, które powiększają nam obraz. Jesteśmy wtedy w stanie zbadać takie oko bez rozszerzania źrenic. Natomiast jeżeli istnieją jakieś, jakiekolwiek nieprawidłowości czy nieprzezierność ośrodków optycznych, na przykład zaćma, musimy taką źrenicę zawsze poszerzyć i dokładniej ocenić, jak wygląda oko w całości, prawda? Czyli po, po rozszerzeniu źrenicy okulista ma lepszy wgląd w struktury oka, czyli w to, co znajduje się wewnątrz oka.